Ruska machina dezinformacyjna od ponad 80 lat ściska za gardło zachodni świat. Robi to w ścisłej tajemnicy, a kolejne pokolenia skażone kremlowskimi ideami coraz szybciej i z coraz szerszymi uśmiechami biegną w ewidentną przepaść. Brzmi paranoicznie, żeby nie powiedzieć foliarsko? Tak się zabawnie składa, że tą zakrojoną na gigantyczną skalę operację przed dekadą skrupulatnie opisał i udokumentował Ion Pacepa, rumuński Kukliński w randze Kiszczaka. Dziś wytłumaczę Wam, jak w rzeczywistości wygląda anatomia sowieckiej dezinformacji. Rozkładając jej mechanizmy na czynniki pierwsze, posłużę się przykładem filmu Zielona Granica, który, czy to się komuś podoba, czy nie, jest dziełem ewidentnie inspirowanym na Kremlu. Lipiec 1978 roku. Rumuński dyktator Nicolae Ceaușescu wysyła do RFN swojego zaufanego człowieka z misją dyplomatyczną związaną z próbą wykradzenia niesamowitej technologii VTOL, umożliwiającej samolotom pionowy start. Do stolicy zachodnich Niemiec, mieszczącej się w Bonn, przybywa nie byle kto. To Ion Pacepa, 50-letni generał rumuńskiej bezpieki, szef wywiadu zagranicznego i osobisty doradca Ceaușescu. Pacepa nie wypełnia jednak powierzonej mu misji. Zamiast tego zgłasza się do amerykańskiej ambasady i składa wniosek o azyl polityczny. Zgodę wyraża prezydent Jimmy Carter, a rumuński generał zostaje potajemnie przetransportowany do Stanów 28 lipca. Komuniści są wściekli. We wrześniu reżim Ceaușescu wydaje na zdrajcę podwójny wyrok śmierci. Jednocześnie wyznacza za jego głowę nagrodę w wysokości 2 milionów dolarów. Stawkę podbijają związani z Kremlem Yasser Arafat i Muammar al-Kaddafi, z których każdy oferuje po dodatkowym milionie. W kolejnych latach bezpośrednie zlecenie na Pacepę dostaje Ilicz Ramirez Sanchez, czyli słynny szakal. Zabójcy nie dają jednak rady, a Pacepa dożywa w Stanach sędziwego wieku. Umiera dopiero w 2021 roku. Pacepa był prawdopodobnie najwyższą rangą uciekinierem z bloku socjalistycznego, który zdecydował się przejść na stronę Zachodu. Swoją karierę w Securitate rozpoczynał, gdy kuratelę nad rumuńską bezpieką sprawował moskiewski rezydent Aleksandr Sacharowski, który po śmierci Stalina objął tekę szefa KGB, którą mocno ściskał aż do wczesnych lat 70. Wychowane przez siebie kadry Securitate były dla niego naturalnym i zaufanym zapleczem w europejskiej części sowieckiego imperium. W związku z tym wiedza Iona Pacepy na temat kuchni wywiadu KGB okazała się nieprzeciętnie rozległa. Były dyrektor CIA James Woolsey nazwał XX wiek stuleciem Pacepy. Wbrew pozorom nie chcę wam dziś jednak przybliżać szczegółów biografii człowieka, który jest w moim odczuciu zaskakująco słabo znaną osobą, jak na ogrom sensacyjnych informacji, którymi podzielił się ze światem.
Chciałem jednak nakreślić kontekst dla tego materiału i uświadomić Wam, że to nie jakiś zaburzony teoretyk spiskowy, ale postać z samego świecznika, która dysponowała wiedzą z pierwszej ręki na temat tego, jak wyglądają ruskie manipulacje światem. Jakiś czas temu wpadła mi w ręce wydana w 2013 roku książka pod tytułem Dezinformacja autorstwa Paczepy i Ronalda Rajklaka, którego Wikipedia przedstawia jako wybitnego profesora prawa z Uniwersytetu Mississippi. To pozycja znajdująca się m.in. w kanonie lektur funkcjonariuszy CIA. Autorzy koncentrują się w niej na drobiazgowym opisie wyszukanych metod infekowania zachodniej opinii publicznej ideami wyprodukowanymi na Kremlu. Powiem krótko. Książka jest szokująca i otwiera oczy na otaczającą nas rzeczywistość. Wyłania się z niej ponury obraz zachodniego świata, poważnie skażonego ideami wyprodukowanymi przez KGB. Paczepa w detalach tłumaczy genezę poglądów, które w ostatnich dekadach zdominowały Zachód, obnażając ich realne pochodzenie oraz cel ich zaszczepiania. Rzekomy upadek komunizmu okazuje się całkowitą fikcją, a ostatnie 30 lat to w rzeczywistości jedynie etap wyrafinowanej gry zmierzającej do rozłożenia kapitalistycznego świata na łopatki i budowy niewyobrażalnego totalitaryzmu. Jeżeli gdzieś z tyłu głowy plączy ci się przekonanie, że za licznymi absurdami naszej rzeczywistości stoją na przykład wszechmocni Rzymianie albo jakieś mistyczne tajne bractwa, to muszę cię rozczarować. Padłeś ofiarą rosyjskiej dezinformacji, a narracja taka jest konsekwentnie pchana przez Kreml od ponad 100 lat. Moskiewskie macki skutecznie oplotły światową politykę, zatruwając destrukcyjnymi ideami nawet papiestwo, które od zarania Rosji Radzieckiej jest traktowane jako jedna z głównych przeszkód na drodze do zniszczenia świata. Książka Paczepy to obszerny i bardzo skrupulatnie udokumentowany materiał, który zawiera masę sensacyjnych wątków. Będzie prawdopodobnie podstawą do licznych filmów na tym kanale. Na dobry początek opowiem Wam, czym dokładnie jest dezinformacja, co zilustruję głośnym przykładem najnowszego filmu Agnieszki Holland, który, czy się to komuś podoba, czy nie, bez cienia wątpliwości powstał z inspiracji Kremla. Zacznijmy od tego, że dezinformacja to potężna broń, w którą Moskwa angażuje gigantyczne aktywa. W trakcie zimnej wojny w bloku sowieckim machina dezinformacyjna zatrudniała więcej osób niż w sumie pracowało w sowieckiej armii i przemyśle obronnym. Zauważa Paczepa, wyliczając, że aparat ten obejmował miliony aktywnych agentów wpływu. Czym jednak właściwie jest sama dezinformacja? Mimo że mam wrażenie, że w polskich uszach słowo to nie brzmi jakoś szczególnie egzotycznie, sprawa wygląda zdecydowanie inaczej z perspektywy anglosasów. Wprowadzenie w błąd określa się u nich przecież czasownikiem misinforming. Wbrew pozorom dezinformacja i, sorry za ten kaleki neologizm, misinformacja nie są jednak tym samym. Ale o tym za chwilę. Termin dezinformacja to osobiste dzieło samego Stalina. Już sam w sobie jest dezinformacją. Jego nietypowe brzmienie jest nieprzypadkowe. Na początku lat 50. DEA, Rumuński wywiad zagraniczny, którego byłem częścią, dostał od sowieckich kolegów rozkaz rozsiania plotki, że słowo dezinformacja pochodzi z języka francuskiego. Wspomina Paczepa, a podobne rozkazy bez cienia wątpliwości dostały również tajne służby innych państw bloku wschodniego. Chodziło o to, by już sama nazwa tych niecnych praktyk sugerowała, że wywodzą się one ze zgniłego zachodu. Narrację taką promowała zresztą Wielka Encyklopedia Radziecka w swoim wydaniu z 1952 roku. Dezinformacja. Od des, quod vide i francuskiego information. Rozpowszechnianie w prasie, radiu i tym podobnych fałszywych materiałów, które mają wprowadzać w błąd opinię publiczną. Kapitalistyczna prasa i radio szeroko korzystają z dezinformacji w celu ogłupienia ludzi, spowicia ich siatką kłamstw i przekonania ich, że przygotowana przez angloamerykański blok imperialistyczny nowa wojna to działania obronne, a pokojowo nastawieni politycy z ZSRR oraz krajów demokracji ludowej i innych miłujących pokój państw są rzekomo agresywni. Specjalną rolę w rozpowszechnianiu takich prowokacyjnych materiałów i wszelkiego rodzaju fałszerstw odgrywają amerykańska kapitalistyczna prasa i rozgłośnie radiowe oraz różne agencje prasowe przekazujące fałszywe informacje do prasy i innych organizacji propagandowych. Kręgi przywódcze w USA, Wielkiej Brytanii, Francji i innych imperialistycznych państwach często uciekają się do dezinformacji w sprawach rangi międzynarodowej. Liczne przykłady takich oszustw można znaleźć w znanym dokumencie Radzieckiego Biura Informacyjnego Fałszowanie historii, raport historyczny z 1948 roku. Angloamerykańscy imperialiści szeroko stosują dezinformację w celu ukrycia agresywnej natury wojny rozpętanej przez nich w Korei w czerwcu 1950 roku. Co ciekawe, oficjalny francuski słownik Larousse nie zawierał definicji tego terminu ani w wydaniu z 1952, ani nawet z 1978 roku. Według ściśle tajnych podręczników, z których uczył się Paczepa, dezinformacja była traktowana w bloku wschodnim jako sekretna dziedzina wiedzy, zakorzeniona w rosyjskiej mentalności. Jej korzenie sięgać mają końca XVIII wieku, a symbolicznym początkiem tej nietypowej nauki były makiety wiosek, które książę Gregory Potiomkin kazał wybudować na Krymie, gdy wizytowała go caryca Katarzyna Wielka. Prawdopodobnie najlepiej udokumentowaną operacją dezinformacyjną są tak zwane protokoły mędrców Syjonu, powstałe na początku XX wieku. Opisywały tajne plany Rzymian zmierzające do dominacji nad światem. Tak się jednak złożyło, że niemal połowa tekstu została żywcem zerżnięta z powstałej 40 lat wcześniej francuskiej broszurki Rozmowy w piekle między Machiavellim a Monteskiuszem. Nikt rozsądny nie ma dziś zresztą wątpliwości, że to ewidentna fałszywka sfabrykowana przez carską ochranę w kraju, którego władcy od zawsze nienawidzili Rzymian z pasją godną niemieckiego akwarelisty. Jeżeli wierzysz w te bzdety, to jesteś po prostu ofiarą niemal 120-letniego kłamstwa wymyślonego w Moskwie. Okej, ale mówiłem przecież, że właściwa dezinformacja jest czymś zupełnie innym niż zwykłe wprowadzanie w błąd określone przeze mnie roboczo misinformowaniem. Prawdziwa dezinformacja to takie manipulowanie faktami, by opinia publiczna usłyszała fałszywy przekaz ze źródeł, które są w jej oczach wiarygodne. Najbardziej dojrzałą formą takich działań jest sprowokowanie do rozpowszechniania destrukcyjnej narracji otumanionych i nieświadomych udziału w spisku aktorów. Zdaniem Paczepy manipulacje takie dotyczą w głównej mierze fałszywych interpretacji przeszłości, które kształtują obecne podstawy i rzutują na fatalne w skutkach decyzje dotyczące przyszłości. Głównym lewarem stosowanym przez Kreml do propagowania dezinformacji są liderzy opinii, w tym rzekomo bezstronne organizacje pozarządowe, a taktyka ta jest stosowana już od 1949 roku. To właśnie wtedy powołano do życia, mającą swoją siedzibę początkowo we Francji, Światową Radę Pokoju, będącą w rzeczywistości ekspozyturą radzieckich służb. Funkcjonująca do dziś organizacja była protoplastką licznych ośrodków międzynarodowego wpływu zainicjowanych lub przejętych przez KGB. Zaszczepienie konkretnych dezinformacji rozpoczyna się od precyzyjnych instrukcji kierowanych z Kremla do działających samotnie lub w zaaranżowanych strukturach agentów wpływu. Mają zająć konkretne stanowisko w danym temacie, napisać naukową monografię na bazie sfabrykowanych źródeł, wystosować jakiś apel, zorganizować manifestację czy inną akcję, o której mogłyby napisać media. Następnie zaszczepioną na Kremlu ideę podchwytują tak zwani pożyteczni idioci, których poglądy ukształtowały dotychczasowe działania dezinformacyjne. To najskuteczniejszy poziom działania tej machiny, bo nieświadomi udziału w spisku aktorzy nie są cynikami, a działają w swoim mniemaniu w dobrej wierze i zgodnie z własnymi przekonaniami. Wychowani na destrukcyjnych ideach potrzebują jedynie impulsu i inspiracji do korzystnych dla Moskwy działań. Najcenniejsi są oczywiście ludzie, którzy mają wysoką zdolność oddziaływania na społeczeństwo. Liderzy opinii, politycy, dziennikarze, aktorzy, artyści czy naukowcy. Zauważyliście, że poglądy tych grup, które mienią się statusem tzw. elit, są dziś zaskakująco spójne? Wielkim sukcesem KGB jest również papież Franciszek, ale to temat na inny film, bo jego przypadek jest szczególnie ciekawy, a poglądy, z którymi się identyfikuje, zostały wymyślone na Łubiance, o czym Paczepa opowiada w szczegółach. Ale do rzeczy. Działania świadomych i nieświadomych agentów wpływu trafiają następnie do mediów, które je propagują na wielką skalę, nieświadome nawet prawdziwego źródła powielanych narracji. Zaczepiona na Kremlu idea zaczyna żyć własnym życiem, a społeczeństwo, będące ofiarą dezinformacji, w najlepszym przypadku zaczyna podzielać podsunięte mu poglądy, a w najgorszym dzieli się na zwolenników i przeciwników forsowanej optyki. Tragedia polega na tym, że mechanizm ten może działać jedynie w warunkach wolności wyrażania opinii. Stąd podatny na takie działania jest jedynie Zachód, a autorytarne reżimy bezwzględnie pilnujące dostępnych narracji pozostają na dezinformację względnie odporne. Perfekcyjnym przykładem takich działań jest kryzys migracyjny na polsko-białoruskiej granicy, który wybuchł latem 2021 roku. Umówmy się, Obiektywnie rzecz biorąc, sprawa jest oczywista i czarno-biała. Białoruś na zlecenie Kremla zainicjowała wówczas działania hybrydowe, używając jako broni migrantów z biednych krajów trzeciego świata do próby destabilizacji Polski i państw bałtyckich, a w konsekwencji całej Unii Europejskiej. Z dzisiejszej perspektywy widać zresztą doskonale, że był to przyczynek do rosyjskiej agresji na Ukrainę. Celem Kremla było zmanipulowanie opinii publicznej, by ta wywarła presję na nasze władze, które miały się poddać i otworzyć granice dla nielegalnej migracji. Sytuacja taka doprowadziłaby do potencjalnie gigantycznej eskalacji problemu, zachęcając kolejne rzesze nieszczęśników do szukania lepszego życia w bogatej Europie. Korzyści Kremla były oczywiste. Unia Europejska, w tym Polska, zostałaby zdestabilizowana i pogrążyłaby się w wewnętrznym konflikcie, a dodatkowo zmęczono by polskie społeczeństwo nieproszonymi przybyszami, co rzutowałoby wprost na naszą gotowość do przyjmowania uchodźców wojennych, którzy już niebawem mieli uciekać z bombardowanej Ukrainy. Postawa moskiewskiej propagandy była wówczas jednoznaczna. Oto na wschodnich rubieżach Unii pojawili się biedni uchodźcy, a bezduszna Polska i Litwa nie chcą ich wpuszczać na swoje terytoria. Okrutni pogranicznicy skazują niewinnych ludzi na cierpienie, głód, a nawet śmierć. Jednocześnie traktują ich w skrajnie brutalny sposób. Horror i brak elementarnego człowieczeństwa. Narracja taka, pomijająca prawdziwą genezę i istotę problemu, byłaby stosunkowo niegroźna, gdyby nie wychodziła poza jawnie rosyjską sferę informacyjną. Tak jak to widzicie na tych screenach z polskojęzycznej wersji Sputnika. Zadziałała jednak sowiecka machina dezinformacyjna, uruchomiona już podczas wielkiego kryzysu migracyjnego w 2015 roku, z którym mierzyły się kraje południa Europy. To właśnie wtedy doszło do kluczowego pomieszania pojęć i nazywania migrantów uchodźcami, a za przyjmowaniem tych ludzi i eskalacją problemu opowiadały się liczne organizacje humanitarne oraz politycy. Kto był pożytecznym idiotą, a kogo opłacono? Odpowiedź na te pytania znajduje się jedynie na Kremlu. Wracając jednak do naszego przykładu z białoruskiej granicy. Pierwsi z problemem mierzyli się Litwini, którzy prawdopodobnie zostali uznani przez Moskwę za łatwiejszy cel niż Polska. Ich parlament, świadomy realnej genezy problemu i skali zagrożenia, ekspresem przyjął ustawodawstwo umożliwiające szybką deportację migrantów, którym udało się przedrzeć przez słabo zabezpieczoną granicę. Ustawodawstwo, które również uniemożliwia swobodny przepływ migrantów i ogranicza ich prawa, zostało ostro skrytykowane przez organizacje praw człowieka. We wspólnym oświadczeniu organizacje pozarządowe wyraziły obawę, że nowe poprawki naruszą prawa człowieka. Czytamy w archiwalnym artykule portalu Euronews. Dostrzegacie modus operandi opisywany przez Paczepę? Podobnie rzecz się miała, gdy analogiczny kryzys wybuchł zaledwie po miesiącu na wysokości polskiego Usnarza Górnego. I tym razem głos zabrały organizacje pozarządowe, liderzy opinii i politycy, którzy zdecydowali się rezonować rosyjską narracją.
W tym materiale nie chcę dociekać, które z tych osób znajdowały się na liście płac Kremla, a które występowały jedynie w charakterze pożytecznych idiotów zainfekowanych destrukcyjnymi ideami. Faktem jest, że presja ośrodków wpływu była jednak gigantyczna. Mimo wszystko operacja zakończyła się połowicznym sukcesem. Jedynym celem, jaki udało się osiągnąć Moskwie, było wzniecenie konfliktu wewnętrznego i czasowe przedstawienie Polski na arenie międzynarodowej jako nieczułej na dramaty uchodźców. Polska opinia publiczna okazała się zaskakująco odporna na forsowane poglądy i nie podzieliła rosyjskiej narracji. Powszechnie dostrzegano otwarcie wrogi charakter całej operacji, a presja na władzę nie okazała się na tyle silna, by ta musiała się ugiąć. Wytłumaczenie takiego obrotu spraw nie jest łatwe. Moim zdaniem w pierwszym rzędzie należy zauważyć, że polska klasa polityczna nie została skażona pod koniec lat 60. inspirowanymi przez Kreml rozruchami studenckimi, które wybuchły na zachodzie Europy. Paczepa nie ma wątpliwości, że były one jednoznacznie inspirowane przez KGB. Do zachodniej polityki wprowadzono wówczas całą generację ukształtowaną na ideach sprzyjających Moskwie, która zawiaduje od lat Unią Europejską, a której poglądy są w rzeczywistości destrukcyjne i sprzyjające Kremlowi. Tak się złożyło, że partia rządząca ma delikatnie mówiąc na pieńku z tymi środowiskami i nie musiała uwzględniać ich w rzeczywistości toksycznych rad na rozwiązanie kryzysu. Z drugiej strony wrogi charakter ataków na granicę okazał się przesadnie oczywisty. Migranci nie tonęli w otchłaniach Morza Śródziemnego, a żeby spróbować zrobić wyłom w polskiej granicy, musieli posuwać się do oczywistej agresji i korzystać ze wsparcia białoruskich służb. Dobrą ilustracją w stosunku opinii publicznej do realizujących plan Kremla liderów opinii była sytuacja, z jaką spotkała się aktorka Barbara Kurdej-Szatan, która dzięki udanej kampanii reklamowej Playa dysponowała wizerunkiem sympatycznej i lubianej panienki. W obliczu kryzysu zdecydowała się w bardzo ostrych słowach skrytykować postawę polskich pograniczników, za co zapłaciła całkowitą utratą twarzy i złamaniem kariery zawodowej. Osobiście jestem przekonany, że aktorka stała się ofiarą powszechnej w jej środowisku perspektywy zakrzywionej przez kremlowskie idee. To, że akurat poglądy aktorów tak dobrze wpisują się w narrację Moskwy, nie może być jednak przypadkiem. W tym środowisku, moim zdaniem, musi siedzieć sporo osób świadomych udziału w spisku, które pilnują, by sprzyjające Moskwie poglądy były odpowiednio zagęszczone. Ostatecznie na granicy powstała silna zapora, a problem został względnie ustabilizowany. Sprawa wróciła jednak w ostatnich dniach, za sprawą znanej i cenionej na arenie międzynarodowej reżyserki Agnieszki Holland i jej nowego filmu. Scenariusz Zielonej Granicy wygląda tak, jakby napisali go redaktorzy Sputnika. Mamy tam biednych przybyszy z trzeciego świata, którzy na polskiej ziemi spotykają się z murem okrutnych pograniczników. Z tym bezdusznym procederem walczy garstka dobrych aktywistów, którzy sprzeciwiają się oczywistemu złu i gdyby mogli, ugościliby, odziali, nakarmili cały świat pogrążony w łzach i niesprawiedliwości. Gdyby formalnym reżyserem tego dzieła był Władimir Putin albo Łukaszenko, nikt nie miałby wątpliwości, że mamy do czynienia z gigantyczną manipulacją opartą o kumulację jawnych Misinformacji. Kremlowska narracja ukrywa się jednak za nazwiskiem wybitnej polskiej reżyserki i twarzami znanych, zdolnych aktorów. To w rzeczywistości modelowy przykład rosyjskiej dezinformacji, która od dekad niszczy Zachód. Zresztą sam Paczepa opisuje w detalach lustrzaną operację KGB, które wykorzystało sztukę teatralną Namiestnik do skutecznego wmówienia światu, że Pius XII był rzekomym papieżem Hitlera. To, jak Sowieci od dekad niszczą Kościół katolicki, to jednak temat na inny odcinek tej opowieści. Czy polska reżyserka jest świadomym agentem wpływu, czy tylko bezrefleksyjnym narzędziem podstępnej rosyjskiej dezinformacji? Wiele osób zwraca słusznie uwagę na to, że pani Agnieszka jest w rzeczywistości bananowym dzieckiem i wyrastała w domu gorliwego komucha, w którym dostatek zapewniała wierno poddańcza postawa wobec ZSRR. Spotkałem się w necie z opiniami, że gość w zasadzie nie zrobił niczego złego. Zasłużył się na wojnie, a jego antytotalitarną postawę podsumowała zagadkowa śmierć sprawiająca wrażenie politycznego mordu. To oczywiście kolejna dezinformacja. W rzeczywistości Henryk Holland był paskudnym propagandystą działającym w polskich strukturach dezinformacyjnych. Motyw jego śmierci jest również podejrzany. W Wikipedii można znaleźć szczegółowy opis jej okoliczności, mimo że autor artykułu nie powołuje się na żadne źródła. Faktem jest, że Czerwoni to takie sympatyczne środowisko, w którym wszyscy się nawzajem mordowali, jak nadarzała się ku temu odpowiednia okazja. Nie wiązało się to jednak z koniecznością przekreślania aktywów powiązanych z takimi ofiarami. Tak się zabawnie składa, że zaledwie 5 lat po śmierci ojca Agnieszce Holland udało się wyjechać na studia filmowe do Pragi, co otworzyło jej drzwi do wielkiej reżyserskiej kariery. Czy pozwolono jej na taki przywilej po prostu z dobrego komuszego serduszka, bijącego oczywiście po lewej stronie? A może ukształtowano ją na wyjątkowo cennego agenta wpływu i kolejny tryb w gigantycznej machinie sowieckiej dezinformacji? Nie jestem wielkim znawcą jej twórczości, ale widziałem na przykład Zabić księdza na motywach sprawy zabójstwa Popiełuszki. Nie wiem, czy widzieliście ten film, ale cholera nakręciła go z jakiegoś powodu tak, że człowiek cały czas utożsamia się z dylematami tego biednego SBK, granego swoją drogą przez Eda Harrisa. Daje do myślenia.